Odsłona naszego reportażu z Kryształowej Góry w Kraskowie. Mamy oto w basenie, do którego leci woda ze źródła Michał o temperaturze pięć stopni albo i cztery. Iceman! Iceman, człowiek, który się nie boi lodu. Obsikuje się cudowną wodą. O proszę, to jest dopiero widok. Wspaniały. Wspaniały. Czy są chętni? Nie, chętni są powtórzyć wyczyn Icemana?
Nie ma! Nie ma!
Nie ma. Nikt nie chce.
Zależy za ile.
Za ile? Za chwilę.
Nie będę się rozbierać.
Woda jest miodzio.
Fachowiec od lodu mówi, woda jest miodzio. Zobaczymy, co się z nim porobi po tej wodzie. Skurczy się czy rozkurczy, nie wiadomo. O. Dziewczyny, jest okazja. <laughs> Dobrze, dobrze.
Kornelia? Kornelko?
A poszła gdzieś z drugą dziewczynką na spacer. A tutaj w tej tem, te, tym termometrze ile tutaj pokazywał tu?
Dziesięć.
dziesięć stopni. To już jest ładnie. To już jest...
To już, już ma właściwości uzdrawiające.
Już ma właściwości uzdrawiające, dobrze.
Działając temperaturą oczywiście.
Działałem z temperaturą, tak.
Bo woda nie działa tylko temperaturą, ale temperatura jest jednym też z elementów uzdrawiania.
Tak.
Czyli y, wszyscy znawcy y, leczenia wodą, y, szczególnie rozwiniętego y, sposobu w Rosji, na Syberii, mówią, że woda, żeby leczyć, to ma dopiero y, właściwości poniżej dziesięciu stopni. Znaczy oni mówią od jedenastu, tak? Poniżej, ja już mówię od dziesięciu, czyli bardziej tak, y,
Czyli ta woda, którą się oblewasz w tej chwili, ma gdzieś pięć stopni albo i cztery.
no, no ze cztery na przykład i, i to już jest mega, mega uzdrowienie po prostu.
cztery stopnie.
To działanie na serce, jak się leje, po prostu organizm nasz włącza systemy przetrwania. To oznacza, że Wtedy produkcja następuje energetyczna, czyli to, co właśnie z Jerzym rozmawialiśmy, że ja mam u siebie akumulator biofotonów, który w każdej chwili odnośnie do warunków wchodzę i wyrzut jest tak ogromny biofotonów, że nie obniża mi temperatury, nie wpływa w ogóle na mój organizm, jak widać. Nie mam żadnych... A, a, na głowę sobie leję normalnie, jak widzicie. W ogóle nie odczuwam. Nie mam czucia, że tu jest jakiś po prostu chłód. Nie? Ta woda ma dziesięć, do której skoczyłem od razu, a ta, którą się polewam, no, ze źródła, czyli cztery, pięć, trzy stopnie. W takiej wodzie jestem w stanie medytować cztery godziny. Bez wychodzenia. Czterostopniowy. Bo takie treningi sobie robiłem w Narwi. W rzece, tam gdzie się wychowałem na Podlasiu.
Ja zrobię eksperyment. Nie, nie, nie zamierzam tam wejść. Nie.
No i zobaczcie, że nie mam, możecie
Ale proszę tego nie filmować.
Eksperymentu nie filmować?
podejść i zobaczyć, że nie
Nie, tego nie, tego.
Dobra.
ma w ogóle od
Czy...
Czy ja mogę dotknąć ciebie?
gęsiej skórki. Możesz dotknąć.
Ale może, mo, ale nie będę ciebie filmował, tylko twoją rękę, to?
Dotknij tu, gdzie leje, nie?
Nie.
Dotknij tu, gdzie leje, nie?
Matko, jak to jest zimne.
Jeżeli badany byłem po wyjściu, to niektóre elementy ciała spadają do, do tej temperatury, jaką ma woda.
Ale wiecie, że w
Znaczy
Czyli
środku czuję się, że on jest
skóra.
do pięciu stopni, tak?
ciepły?
W środku jestem ciepły.
Tak, no czuję się, dotykając go, że on jest w środku ciepły, słuchajcie.
No,
Tu ta, ta, ta zewnętrzna warstwa jest gdzieś taka, zimna.
to jest tylko tak, bo, bo wiecie, co się dzieje?
Cała reszta jest gorąca.
Ja wam powiem, co się dzieje.
No nie no, jakby była zimna, to by go nie było, no.
No, nie, no ale, ale, ale czuję się to ciepło w środku, rozumiecie?
Ale wiecie, wiecie, co się dzieje? Ja już wam tłumaczę. Podczas gdy się włącza system przetrwanie, z naszej skóry odpływa głębiej krew.
Mhm.
I nasza skóra staje się takim izolatorem,
Izolatorem.
Dokładnie tak się to odczuwa.
który chroni nas przed zimnem.
Mhm. Mhm.
Czyli dokładnie, taki, tak jakbyśmy włożyli ubranie.
Jak taka warstwa ochrony. Mhm.
Mhm.
I te ubranie nas odcina od tej temperatury, izolując, żeby nasz organizm w środku nie zmienił po prostu parametrów.
Swoich parametrów, tak.
Tak, tak. I to jest właśnie najpiękniejszy taki eksperyment, który można na, zademonstrować na każdej po prostu yy, konferencji.
A co z ludźmi, którzy są bardzo chudzi?
Nie ma znaczenia. Wim Hof, to znaczy ten prawidłowy Iceman.
Ale tam jest tylko skóra, która powleka, skóra, która powleka kości, tak?
No nie no, jakieś mięśnie też tam są.
No ale energia to też jest y, po prostu kwestia y, indywidualna każdego organizmu. Każdy organizm sobie wypracowuje standardy energetyczne.
I tutaj właśnie w tym wypadku dzieje się tak, że dla mnie staje się obojętne przez to, że żyję właśnie mając te geny jakby y, ludzi pierwotnych, energię, geny, to wszystko, y, dla mnie jest obojętne warunki, które są. Czy to będzie bardzo gorąco, czy to będzie bardzo zimno, to mój organizm systemowo dostosowuje się albo do studzenia, albo do podnoszenia.
Albo do ogrzewania.
Albo studzenie też tak działa po prostu, mhm.
Do
że jak jest bardzo upalnie, gorąco, jak siedzę w stu stopniach w saunie, to też daję sobie radę pół godziny siedzieć. I oddycham normalnie całymi ustami, powietrze do płuc wciągam, nie? Czyli płuca też nic im się nie dzieje. Jest teoria, że e, <laughs> moje jedno z pierwszych wcieleń to były jeszcze przed Aztekami, że pamiętam czas, jak się po lawie chodziło na boso. Ale no, coś w tym musi być, bo dlatego, że e, właśnie trzy lata temu, w dwa tysiące dwunastym roku, e, mój mistrz, czyli e, ezoteryk e, Wiesław Koluch, twórca tego stylu sztuki walki, e, badał mnie po prostu swoją energią, czyli stanęliśmy naprzeciwko siebie tak ze sześć metrów i stwierdził, że rzeczywiście mam w sobie pierwotną energię, czyli te rzeczy to nie są zabawą, to nie jest jakiś tam wymysł mój, że sobie robię pod publikę cokolwiek, tylko właśnie pracowałem nad tą energią, żeby ją jak najlepiej w, w, tak, uaktywnić organizm i jak widzicie, no na, na żywo to zrobiłem. Tu nie było żadnej po prostu tej. Wskakuję sobie do wody dziesięciostopniowej z głową, plum i od razu przechodzę pod jeszcze niższe i cały czas leję na siebie, nie? Podczas rozmowy i zobaczcie, skóra nie zmienia w ogóle yy,
Koloru.
wyglądu,
Koloru.
nic.
gęsiej skórki nie ma.
Nie ma. Znaczy jest, robi się czerwona, ale czerwona to jest oznaka odpływu krwi yy, po prostu głębiej.
Głębiej.
I ona później wróci do swojej normy, tak? Czerwony to nie jest kolor, yy, który jest groźny w tym momencie, jak się yy, ma kontakt z lodowatymi wodami, nie? To jest naturalny czerwony. Tylko tyle, że on... Ale tu się nic nie dzieje, żadnych nie ma zmian strukturalnych na skórze, nie? Że tam gęsia skórka. Gęsia skórka to jest pierwsza oznaka w ogóle, yy, że organizm nie radzi sobie z produkcją temperatury, że staje mu się zimno. To gęsia skórka nas ostrzega. Ubierz się albo zmień środowisko na cieplejsze. To jest jakby tak, żebyśmy czytali swój organizm yy, po objawach. A drugim elementem, jak przychodzi hipotermia, to jest wibracja mięśni, które zaczynają wibrować Dlatego, żeby wytworzyć więcej energii.
Rozgrzewają. Energii, ciepła, tak.
Te właśnie wibracje to jest energia. No to jest wszędzie, we wszechświecie. Nie ma. Wszystko jest na wibracjach. Za mała wibracja, podnieś wibrację, nie?
A więc tutaj mamy wysokowibracyjną wodę, więc tutaj też gdzie dodatkowy element działa, że no ciekawe jak działa. Tu pan ekspert Iceman może nam powie, czy gdyby się psikał zwykłą wodą źródlaną z jakiegoś innego źródła zwykłego, a tego, czy coś innego się dzieje u niego w środku.
To znaczy, to co się dzieje w środku, to ja wszystkiego też nie odgadnę. Natomiast jeżeli chodzi o samą termikę, no to się dzieje to samo, tak? Czyli te wszystkie procesy przebiegają bardzo podobnie, czy woda jest z tego źródła, czy z tamtego. Natomiast już bezpośredni wpływ wibracji wody, które się polewam, nie? Bo to też jest wibracją. To, że y, to już wymyślił przecież y, ksiądz Kneipp, że polewanie wodą to jest też ciek wodny, który po nas idzie i co się wtedy z nami dzieje, jak się uzdrawia, to nie wiemy. Ale podejrzewam, że na pewno jest lepiej, jeżeli stajemy pod wypływem ze źródła tej wody i polewamy sobie na przykład na głowę, to jest na pewno lepiej, bo ta woda po prostu od razu nabiera swoich e, cieków, takich, które dla niej są e, no, takie no, charakterystyczne podczas spływania po tej skórze, tak? I wtedy na pewno zachodzą procesy, tylko to trzeba by było już badać bardziej, jak to się mówi, specjalistycznie, dlatego że ja mogę odczuwać ogólne procesy, a nie, nie mam zamontowanych systemów obliczeniowych na różne skale.
To bardzo ciekawa opowieść Icemana, warto to wysłuchać. Ale przejdziemy teraz do studni wody życia i spotkamy się z cudownymi istotami, które przybyły z Poznania.
Co dokładnie się zmienia w wypadku cieku takiej wody, tak wibracyjnej, a takiej wody, tak wibracyjnej.
I chciałbym je zapytać, co takiego się, co ich takiego tu przyciąga i dlaczego tu przybywają.
Nie mam w sobie skali, więc byłbym kłamcą, gdybym powiedział cokolwiek na temat yy, tego.
Dzień dobry, mam na imię Ola, przyjechałam z Trójmiasta e, dla wibracji, e, o których tu sporo słyszałam właśnie od koleżanki Doriny, że jest to wysokowibracyjne miejsce.
No dokładnie, ale sami widzicie, że o, można sobie po prostu yy, lać na siebie tyle czasu wodę dwustopniową i, i nic się nie dzieje z ciałem.
E, nie zawiodłam się absolutnie, faktycznie tak jest. Mam tu kilka swoich ulubionych miejsc. Nie będę na razie oprowadzać, chyba że szef poprosi, ale e, rzeczywiście miałyśmy nawet okazję spać w samym środku tej kopalni kwarcu. Było to niezwykłe doświadczenie i jeżeli ktoś rzeczywiście bardzo pragnie podnieść swoje wibracje, to jest to miejsce, które z pewnością to ułatwia, bo takież posiada wysokie wibracje.
Ja muszę przyznać, że przyjechałam tutaj bardzo zmęczona, bo mam takie zlecenie komputerowe i po prostu siedzenie przed komputerem od rana do wieczora jest troszkę męczące.
Nie, nie, no.
I jeden, półtora dnia właściwie pobytu tutaj, ja czuję się nówka, zregenerowana.
Nie rdzewka.
Wszystkie <laughs> komórki moje po prostu są nowe. Czuję się, jakbym wyszła z innego wymiaru. Spanie tutaj w tej studni jeszcze y, do, dodatkowo podniosło, także teraz się czuję e, pełna sił i energii do kontynuowania pracy. I mogę też powiedzieć o wodzie, bo przywiozłam taką wodę, butelkę e, wody ze sklepu i ja mieszkam w Poznaniu, a mam na imię Dorina.
Ale to jest ta rzeźkość, nie? To jest te właśnie mega spowerowanie rano. Gdyby kobiety codziennie myły sobie twarz dwu-, trzystopniową wodą,
To dopiero teraz to mówię. E, Przywiozłam tą wodę ze sklepu i spróbowałam tej wody i w porównaniu do tej wody ta woda mi się wydaje martwa po prostu, ta ze sklepu, w porównaniu do tej wody, która tutaj jest.
nie byłoby żadnych zmarszczek. Patrzcie, skóra, od, skóra się odmładza po regularnych kąpielach w takiej wodzie piętnaście do dwudziestu lat.
I miałam też okazję zanurzyć się w tej wodzie, także jest to naprawdę niezwykłe doświadczenie.
Skóra się odmładza. Wszystkie procesy.
I to mo- mogę też powiedzieć, że doświadczyłam tutaj, co było, jestem tu już trzeci raz, czwarty chyba nawet.
No, możecie dotknąć ciała, nie?
To tym razem doświadczyłam takiej ogromnej ciszy wewnętrznej tutaj, na terenie tej, tej kopalni.
Ale chodzi o ten, o temperaturę, nie? Ale że jak się mocniej, mocniej przyciśnie, no to poczujesz od razu ciepło.
E, ciszy we mnie. Ja byłam na wielu spotkaniach z przebudzonymi e, e, mistrzami i właściwie czuję się podobnie.
Na zewnątrz są teraz tak, tak, tak.
Czuję się podobnie, e, jakbym była po satsangu, a jeszcze dodatkowo całe moje ciało czuje się zregenerowane.
Tak. No, nie, nie, nie trzydzieści sześć. Ja mam nawet trzydzieści cztery, tak spokojnie.
Chciałabym tu pobyć dłużej, niestety tym razem nie mogę.
Ja obniżam sobie, tak. Ja, ja obniżam,
<laughs>
To znaczy byłaś ostatnio tutaj w dwunastym roku, w dwa tysiące dwunastym,
bo nawet jak chodziłem do lasu, to po godzinie siedzenia w saunie, w saunie na osiemdziesięciu stopniach, przed wejściem do klatki z lodem,
Nie, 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 byłam jeszcze potem dwa razy, po tym dwunastym roku, ale pierwszy... E,
ale tak rozmawialiśmy wczoraj, jak
mhm.
i
wibracyjnie przyjmujesz to miejsce wtedy, a teraz, czy coś się zmieniło, czy coś się podwyższyło?
reguluje, nauczył się organizm regulować temperaturę. Dlatego, że jeżeli się, bo ja rano włączyłem system przetrwania, wchodząc do fal.
Na pewno się podwyższyło, to znaczy ja też się zmieniłam, także myślę, że jestem e, w stanie więcej odebrać, ale przez te odkrycie tych nowych miejsc, e, które się pokazały tutaj w kopalni, myślę, że na pewno jest wyższe.
Pierwszy raz to ja mówię tak, to jest tylko parę sekund, to jest tak. Yy, przygotowuję zawsze osobiście taką osobę i wtedy po prostu yy,
Wyższe jest wibracja, ale w ogóle wibracje całej Ziemi są teraz
ma się
Tak,
wyższe.
rozgrzać, ma się rozgrzać, nie, ma się rozgrzać.
właśnie, właśnie. No, a nasza Małgosia co powie?
Ona w środku ma czuć tą energię, że energia jej zaczęła krążyć.
Mam na imię Małgorzata. Po raz pierwszy raz byłam tutaj w maju dwa tysiące dwunastego roku.
I ma się rozgrzać po prostu na maksa ta osoba.
E, Coś mnie wtedy tutaj stąd wyrzuciło, nie wiem co, może nie byłam gotowa jeszcze na tę energię.
Jak ona czuje, że się krąży ta energia, wchodzimy.
Musiałam nagle wyjechać, dostałam telefon, że alarm się włączył w domu.
Wchodzimy i wtedy
Niby taka prozaiczna sprawa, jednak musiałam wyjechać, także nie, nie miałam okazji jakby zaczerpnąć tutaj z tego miejsca.
można szybko, jeżeli ktoś zdoła, to można szybko. Natomiast ludzie raczej reagują spokojniejszym wejściem i wtedy wchodzą wolniej.
Przyjechałam tutaj po trzech latach, też właśnie dzięki Dorince.
I wtedy tak, dotąd się zanurza, potem
E, nieprawdopodobny spokój.
Poczekaj, zaraz coś ci dam do nagrania.
Nieprawdopodobny spokój, cisza i bardzo, bardzo takie energetyzujące miejsce.
Rura, nie wiem gdzie on jest. Zaraz ci fajny ten nagram, Rzęski.
E, są miejsca, gdzie rzeczywiście czułam takie świetliste promienie, które po prostu w moją stronę jakby lgną.
Nie, wchodzą tak, ja mówię do pasa, bo pas jest wiadomo takim dla nas elementem bardzo
Zwłaszcza dużo było jasnego, zielonego koloru.
Tak.
strategicznym ze względu na
Czułam złoty, zielony. Bardzo uzdrawiający.
Ja, ja bardziej złoty, bardziej złoty.
narządy. Dokładnie, tak? I teraz jak już do pasa przeszło ta granica, to przesuwamy ją jeszcze tak do metr dwadzieścia, metr trzydzieści i ja proponuję od razu się zanurzyć głowę.
Będę na pewno polecała to miejsce innym, żeby mogli tu przyjechać, się wyciszyć i się na, naładować tutaj energią. Też śpiąc tutaj w studni poczułam, że moje ciało się oczyszcza z jakichś takich, nie wiem, toksyn czy, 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 czy negatywnego jakiegoś napromieniowania, które przywiozłam gdzieś tam od siebie, z Kicina.
Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chcemy wykorzystać w pełni nasze organizmy, receptory, które już mamy zanurzone w nogach i receptory z głowy, tutaj mamy największą ilość receptorów chroniących mózg, chroniących mózg, to wtedy się dzieje tak, że idzie sygnał do naszego mózgu, zagrożenie życia.
<laughs> Też woda, woda. Woda też niesamowity smak, taki słodkawy dla mnie wręcz.
I wtedy dopiero człowiek może żyć pięćdziesiąt
Bardzo
Woda, moje
sześćdziesiąt
fajne i
wrażenie jest takie, że można się ją nie tylko
lat, tylko się sześćdziesiąt procent komponentować
ale też tak,
napić, ale i najeść.
alkoholu, to się alkohol,
Ona jest tak sycąca, że jest to ciekawe zjawisko, warto go
tak, tak.
dopiero się uruchamiają procesy.
zbadać, ponieważ nie spotkałam się z czymś takim
Mhm.
Możemy.
jeszcze.
Może to jest tak, że my spożywamy pożywienie stałe po to, żeby dostarczyć sobie energii,
Ale to jest po rura, po rurę.
Mm.
a tutaj tą energię dostarczamy w tej wodzie wysokowibracyjnej.
No jedną
Być może to jest ten element.
na jedną osobę.
To...
Bardzo prawdopodobne.
Tak, tak. Czyli naukowo warto zbadać, oczywiście.
Że bardzo, bardzo energetyzujące miejsce, będę go polecała i życzę wszystkiego najlepszego, żeby to się rozwijało i żeby coraz więcej ludzi tu przybywało i korzystało z tutaj z tego dobro, z tych dobrodziejstw.
Ale jak rurę wsadzi, bo nie ma na razie rury. Dobra, wymieniać. I powiem tak. Nie ma poczucia
Dziękuję.
Tak, ja jeszcze chciałam dodać, że gospodarze bardzo dbają też o rozrywkę gości.
Dziękuję. Tak.
To, co nam
A,
No weź się, no przecież biały przykład.
zafundowali tutejszej nocy, czyli tańce przy ognisku, dodatkowo było czymś bardzo wzmacniającym, oczyszczającym i podnoszącym
Na głowę. Możesz sobie nagrać. Jak tam
energy.
energię radości.
<laughs> Tak, energia radości.
Także to też ważna sprawa.
to jest dziesięć stopni woda, uważaj.
Tak.
Dziękuję wam za dobre słowo.
I w ogóle za, za, tak, za troskę gospodarza, tak, bo zatroszczył się o wszystko, tak, o muzykę, o, o łóżko, o, o to, żebyśmy mieli herbatkę, wszystko, tak?
Tak. Tak.
No nie, nie klapie.
Także dziękuję za dobre słowo i zapraszam, kiedy tylko byście miały ochotę przyjechać. I będziemy tutaj wasze opinie przekazywać innym, bo posłuchają tych szczerych relacji płynących z serca i mam nadzieję, że tutaj dla dobra tych, którzy tu mają przyjechać, bo to jest dla nich, to jest dla nich, by się budzili, by się energetyzowali, by poczuli, że są cudowne miejsca u nas w kraju, nie trzeba jeździć gdzieś tam do Egiptu, czy do Peru, czy gdzieś tutaj, tak?
Żebyście widzieli, jak to na, działa na jak od razu podnosi nam zmęczenie. To jest właśnie... Ale patrzcie, patrzcie, zaraz gęsia pojadę. Nie, bo za zimno, bo...
Dorina, kiedyś mówiłaś, że, że byłaś w Egipcie wiele razy.
Zobacz, jaki wyzek, nawet pod wodą, nawet pod wodą się nie wypięło.
Tak, byłam siedem razy w Egipcie, byłam w Meksyku, także znam miejsca mocy i myślę, że to miejsce jak najbardziej do, dorównuje miejscom mocy w Egipcie czy w Meksyku.
A wpierdziela krew. No. Gdzie?
Z tym, że tak czuję, że to jest taka łagodna żeńska energia.
Ale dwie nogi, proponuję usiąść sobie.
Tak, właśnie.
Taką ła- łagodność czuję i, i, i ciszę w tym miejscu.
Nie, od
Po
Dlatego ja tu nadstawiam pilnie ucha, jak kobiety relacjonują, czy rzeczywiście czują tą energię żeńską, o której się mówi, że to jest góra przepełniona tą energią, energią żeńską właśnie doskonałą na te czasy, kiedy się transformujemy na wszystkich poziomach.
To nie jest śmiertelna choroba.
Czyli jest to coś wspaniałego na dzisiejsze czasy, dzisiejsze czasy transformacyjne.
Mhm.
Tak.
A ja też coś takiego poczułam, że nie wiem, czy, czy, czy w Polsce ludzie są gotowi na odebranie tej energii. Po prostu nie wiem. Niektórzy pewno tak, ale ja tutaj przyjechałam.
To znaczy ja muszę powiedzieć, że takie mam doświadczenie, jakby to miejsce zapraszało ludzi, którzy są gotowi, ale tak jak, nie wiem jak wy to odczuwacie, ale takie miałem opinię i tak bardzo przypadła mi do serca opinia, że jeżeli tu się przybędzie, pobędzie się w tej wysokiej wibracji, to tak jakby u nas w organizmie gdzieś się zaznaczył jakiś poziom, tak jak powódź mamy, powódź zaznaczyła swoje miejsce na ścianie i patrzymy, aha, tu było, tyle wody było.
Tych, którzy są gotowi.
Nic ci nie boli.
I kiedy wracamy do niskowibracyjnego środowiska, do dużych miast, czyli nasze wibracje
Powiedz sobie, nic mnie nie boli. To jest tylko złudzenie mojego mózgu.
Już tak bardzo
spadają
Nie bój się.
nie spadną.
siłą rzeczy, ale później bardzo szybko można powrócić do tego punktu i to jest to. To jest to.
Tak, tak.
No ale to ja też się bardzo dziwię, że
On ci daje po prostu leczenie skórka Jestem
Cieszę się, że takie miejsce jest w Polsce, że nie trzeba jechać daleko, żeby się naładować.
tak,
pewien, bo ja to robię od czterdziestu lat.
Nasza bateria.
tak, ja czasami się dziwiłem, dlaczego nie popularyzuje się takiego miejsca, dlaczego ci ludzie, którzy tu przyjeżdżają, masowo nie zjeżdżają, bo przecież to jest sposób oczywisty i naturalny, wydawałoby się, a jednak tak jak mówisz, no otwartość na to jest może jeszcze nie taka.
Ale
Ja za bardzo nie reklamuję tego miejsca, bo nie jestem organizacyjnie przygotowany na najazd tutaj tysięcy ludzi. Poza tym by rozdeptali górę, więc, więc wszystko musi się zgrać i myślę, że ten
Tak. Wszystko się musi zgrać.
No jest tu jeszcze sporo pracy do wykonania.
czas... Tak, także dziękuję wam bardzo za dobre słowo i zapraszam was tutaj, kiedy tylko będziecie miały ochotę.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Dobra, a ja teraz, teraz moje o, te.